Która w sposób namacalny, odczuwalny, dotykalny oręduje za nami, wstawia się za tę wspólnotą parafialną, nie do kogo innego, ale do swojego Syna Jezusa Chrystusa. Jest ona Matką Boga, ale także i Matką każdego z nas bez żadnego wyjątku. I zawsze do Chrystusa idziemy prowadzeni dłońmi Najświętszej Marii Panny. Podczas tej Eucharystii będę prosił o zdrowie, łaski, opiekę przez wstawiennictwo Matki Bożej Częstochowskiej dla Państwa Bogdana i Ewy 25. rocznicę zawarcia sakramentu małżeństwa. Msza święta dziękczynno-błagalna. Dziękujemy wraz z Państwem Bogdanem i Ewą za dobro, łaski, opiekę i prosimy, by Bożego błogosławieństwa nie brakowało w dalszym życiu. Ksiądz kanonik proboszcz prosił mnie, żeby po zapowiedzeniu intencji złożyć zaraz jubilatom życzenie wszelkiego dobra, Bożego błogosławieństwa, opieki Matki Bożej. Niech dalej prowadzi do Jezusa Chrystusa drogą zgody, miłości, radości i pokoju. To takie pobożne są życzenia z tego ołtarza składane. Może jeszcze dodamy, by pan Bogdan wytrzymywał jakoś dalej z panią Ewą i pani Ewa z panem Bogdanem, żeby było porówno. A ksiądz kanonik, ksiądz proboszcz modli się w intencji Zuzanny, Kaliny Wrona, która przyjmie chrzest święty, oraz o zdrowie i błogosławieństwo Boże dla jego rodziców i syna Jakuba, całej rodziny. Przeprośmy teraz za wszystkie nasze grzechy, by nasz udział w Eucharystii był godny i owocny.